W dzisiejszym filmie opowiem Ci o 7 rzeczach, których nie lubię w Notion. Ostatnia rzecz może Cię zaskoczyć. Oglądaj do końca. Cześć, ja nazywam się Tomasz Żmijewski i pomogę Ci ogarnąć Notion, niezależnie od tego, czy prowadzisz własny biznes, czy jesteś menadżerem, czy po prostu chcesz ogarnąć swoje życie. Oto 7 rzeczy, które mogą być wkurzające, a jednocześnie można wyciągnąć z nich coś dobrego. 1. Notion ma tak wiele możliwości, że czasami to po prostu już sami nie wiemy, co my tak naprawdę chcemy zrobić. Czytamy, oglądamy poradniki na YouTube, no jest tyle tego, że można po prostu zwariować. Ale jednocześnie jest to też wielki atut, bo tak naprawdę ogranicza nas tylko wyobraźnia, także mamy szeroki wachlarz możliwości. Swoją drogą, w marcu poprowadzę webinar Jak ogarnąć Notion i nie zwariować. Pokażę Ci tam zestaw szablonów, taki bardzo minimalistyczny, maksymalnie prosty, który pomoże Ci w ogarnięciu życia takich podstawowych rzeczy i tych bardziej złożonych, zaczynając czy to na przykład od budżetu, zadań, czy po prostu przez zbieranie informacji na temat tego, co czytaliśmy, oglądaliśmy, żebyśmy mogli też to sobie kolekcjonować. Druga rzecz. Notion ma tyle opcji, a ich nauka zajmuje trochę czasu. Fakt. Tego nie można odmówić. Właściwie jak z każdą nową umiejętnością obowiązuje tutaj krzywa uczenia się. Jednak jak już opanujemy tę umiejętność, to jest to bardzo satysfakcjonujące. To trochę jak budowanie z klocków Lego. Któż nie lubi budować? Chyba że ty nie lubisz. Jeżeli nie lubisz budować, a swoją drogą daj znać w komentarzu, czy tak jest. Jeżeli nie lubisz budować od podstaw, nie chcesz na to poświęcać czasu, no to tutaj przychodzą z pomocą gotowe szablony, które udostępnia czy samo Notion, czy społeczność. Natomiast swoją drogą, jeżeli byś chciał wykorzystać takie szablony, to zostawiam Ci w opisie link do mojej strony, na której znajdują się szablony, które już dla Ciebie przygotowałem. Zupełnie za darmo oczywiście. Trzecia rzecz. Notion ma w sobie tak wiele narzędzi. Formularze, bazy danych, notatnik, kalendarz. Jak to wszystko ze sobą połączyć? Jednak jak już to wszystko skonfigurujemy, poukładamy, to naprawdę może to uprościć nasze życie i zaoszczędzić nam masę czasu. A co do kalendarza, to czwarta rzecz. Żeby korzystać z kalendarza w Notion, musimy mieć kalendarz Google, co w sumie nie jest jakieś mocno straszne, bo często i tak mamy konto Google. Tak właściwie, jeżeli nie korzystamy z kalendarza Google, to nie ma takiej potrzeby, bo on po prostu nam się pod ten Notion podłączy i możemy korzystać tylko z tego jednego przez nas wybranego. Właściwie to mi to nie przeszkadza. Wręcz przeciwnie, i tak korzystam z dwóch kalendarzy, można by powiedzieć, naraz. Kalendarz Google mam połączony z członkami rodziny, bo jak się okazuje, nie wszyscy korzystają z Notion. No i to też jest ok. I druga rzecz, którą wolę w kalendarzu Google, jest taka, że Bardziej podoba mi się widok miesięczny. Takie połączenie kalendarza do Notion daje duże możliwości, bo na przykład mamy bazę danych z zadaniami czy z jakimś harmonogramem, to możemy ją sobie do tego kalendarza podpiąć, dzięki czemu te rzeczy będą nam się ze sobą synchronizować. A i co ważne przy łączeniu tych dwóch kalendarzy ze sobą, to to, że nieważne, czy coś dodamy w kalendarzu jednym czy drugim, to te rzeczy będą ze sobą się na bieżąco synchronizować. Także w moim przypadku korzystam z dwóch i super się to sprawdza. Piąta rzecz, żeby Notion faktycznie przynosiło korzyść i zwiększało naszą produktywność, no to potrzebujemy korzystać z tych systemów, które tam stworzyliśmy. Niestety, samo posiadanie butelki z wodą nas nie nawodni, potrzebujemy pić. Samo to, że zamówimy pizzę, odbierzemy ją od dostawcy, no nie spowoduje, że będziemy najedzeni, no trzeba by było ją zjeść. Jeżeli chcemy zadbać o formę, to samo posiadanie sportowego ubrania no formy za nas nie zrobi. Sprzedam Ci tutaj trzy tipy, które mogą zwiększyć szanse na to, że będziesz ze swoich rozwiązań w Notion korzystał. Pierwsza rzecz, im prościej, tym lepiej. Nie ma potrzeby sobie tego wszystkiego jakoś mocno komplikować. Dwa, warto zadbać o estetykę naszych systemów. Przyjemniej i chętniej korzystamy z narzędzia, które są estetyczne. Trzecia to bądź ciekawy i eksperymentuj. Pozwólmy sobie na początku nie wiedzieć. Warto troszkę taki system na początku, jak z niego korzystamy, sobie obwąchać, żeby później, jak wpadniemy w wir zadań, nagle chcemy coś zrobić, okazuje się, że kurczę, nie wiemy jak. No i wtedy bardzo często porzucamy ten projekt i już z tego nie chcemy korzystać, szukamy gdzieś innego albo wracamy do starych nawyków. Szósta rzecz. Jak chcesz mieć jakieś narzędzie bądź system, to musisz go sobie sam zbudować. Na szczęście jest wiele stron z ciekawymi szablonami. Jeżeli chciałbyś, żebym na ten temat nagrał oddzielny film, to daj znać w komentarzu. Albo możesz też skoczyć do mnie i uzyskać darmowy dostęp do strony z szablonami do Notion. Siódma rzecz. Notion nie ma polskiego tłumaczenia. Fakt, to może być na początku nieco kłopotliwe dla osób, które nie znają perfekcyjnie języka angielskiego, tak na przykład jak ja, gdy zaczynałem z Notion korzystać. Jak się okazuje, może być to jednak świetne miejsce do nauki języka. To trochę jak nauka przez immersję, czyli że zmieniamy wszystko na język angielski w swoim otoczeniu, czyli menu telefonu, komputera, no w tym przypadku również narzędzia Notion. I chcąc, nie chcąc, tego języka się po prostu uczymy, bo chcemy coś zrobić, no to sprawdzamy, co to znaczy. Sprawdzimy raz, drugi, trzeci i potem okazuje się, że po prostu już pamiętamy mniej więcej, gdzie co się znajduje i co to tak naprawdę znaczy. Dodawanie bloków na początku przez komendę slasha może być też nieco problematyczne, chociaż warto tu sobie wyobrazić, że to, co wpisujemy po tym ukośniku, to są pewnego rodzaju zaklęcia.
Czyż nie przyjemniej uczy się zaklęć niż słówek z języka angielskiego? Bardzo ważne jest to, że to my tworzymy nasz system i to my decydujemy, w jakim języku on będzie. Czyli tak naprawdę ogólnie rzecz biorąc, to tylko menu i polecenia mamy w języku angielskim, a reszta, czyli te narzędzie, które będziemy budować, możemy napisać sobie już po polsku. No ale powiesz, ale menu jest w języku angielskim. Okej, jest, ale jeżeli korzystasz z przeglądarki Google Chrome, to możesz sobie taką stronę przetłumaczyć i wtedy całe menu będzie w języku polskim. Jest wiele spraw, które mogą nas ograniczać, hamować przed rozwojem. Aczkolwiek jeżeli pokonamy tę granicę, okazuje się, że może nam to sprawiać naprawdę wiele przyjemności. To wszystko na dziś. Dzięki, że byłeś tutaj ze mną, a w opisie zostawiam link do zapisu na marcowe spotkanie, jak ogarnąć Notion i nie zwariować. Do zobaczenia. Cześć!